I najgorzej, że ja lecę za szybko. Dobra, klapy. Najgorzej, że mi pilot tutaj zaczyna zdychać. Czyli ja zaraz dostanę z jakiejś rakiety, to jest gwarantowane, chyba że uda mi się rozwalić samego siebie, powiedzmy.
Dzień dobry, moi drodzy, dzisiaj zajmiemy się samolotem z jednej z najbiedniejszych operacji lato, czyli F4D-1 Skyray. I to nie jest dosłownie najbiedniejsza operacja lato, ponieważ biedniejsza była za czasu, kiedy był IS-7. I wcale to nie jest takie zapowiedzenie, że wkrótce będzie odnowiony materiał z IS-em 7. No ale dobra, zajmijmy się tym ciekawym odrzutowcem. Douglas F4D-1 Skyray to amerykański pokładowy myśliwiec, myśliwiec przechwytujący zbudowany przez Douglas Aircraft Company. Mimo że był w służbie przez stosunkowo krótki czas, od 1956 do 1964, to nigdy nie wszedł do walki. Był on pierwszym samolotem wystrzelonym z lotniskowca, który ustanowił absolutny rekord prędkości na świecie, wynoszący 1211 km na godzinę i był pierwszym myśliwcem Marynarki Wojennej Stanów Zjednoczonych i Korpusu Piechoty Morskiej Stanów Zjednoczonych, który mógł przekroczyć prędkość Macha w locie poziomym. Był to ostatni myśliwiec wyprodukowany przez Douglas Aircraft Company, zanim połączyła się z McDonnell Aircraft i przekształciła się w McDonnell Douglas. Skyray został zaprojektowany, aby spełnić wymagania marynarki wojennej wydane w 1947 roku dla samolotu myśliwskiego, który mógł przechwycić i zniszczyć wrogi samolot na wysokości 15 240 metrów w ciągu 5 minut od ogłoszenia alarmu. Marynarka chciała również samolot, który byłby zgodny z projektami i badaniami niemieckiego aerodynamika Aleksandra Lippischa, który przeniósł się do USA po II wojnie światowej. F4D Skyray to konstrukcja o szerokiej delcie skrzydeł z długimi, ostro zakończonymi, zaokrąglonymi skrzydłami. Projekt został nazwany ze względu na podobieństwo do płaszczki manty. Grube nasady skrzydeł zawierały wloty powietrza zasilające pojedynczy silnik turboodrzutowy. Paliwo znajdowało się zarówno w skrzydłach, jak i w głębokim kadłubie. Krawędzie natarcia wyposażone były w listwy zwiększające siłę nośną podczas startu i lądowania, podczas gdy krawędzie spływu były w większości powierzchniami sterowymi typu elewon. Dodatkowe trymery pochylenia zostały zamontowane na pokładzie w pobliżu wydechu odrzutowego i były blokowane do góry podczas startu i lądowania. Zamierzonym silnikiem był turboodrzutowy Westinghouse J-40. Ale Douglas przyjął konserwatywną postawę i przewidział możliwość zastosowania innych zespołów napędowych. J-40 okazał się kłopotliwy i ostatecznie został anulowany, a Skyray został wyposażony w Pratt & Whitney J-57, mocniejszy, ale większy silnik. Samoloty produkcyjne zostały dostarczone dopiero na początku 1956 roku, a Korpus Piechoty Morskiej Stanów Zjednoczonych otrzymał swój pierwszy egzemplarz w 1957 roku. W sumie wyprodukowano 419 samolotów.
F4D-1, później oznaczonych jako F6 w jednolitym systemie oznaczeń. Jego unikalny projekt przyczynił się również do tego, że Skyray stał się jednym z najbardziej znanych wczesnych myśliwców odrzutowych. Był pieszczotliwie nazywany Fordem od 4 i D w jego oznaczeniu. W 1953 roku Edward Hyman otrzymał nagrodę Collier Trophy w uznaniu jego pracy projektowej nad F4D. Skyray został zaprojektowany wyłącznie do roli przechwytywania na dużych wysokościach z dużą szybkością i kątem wznoszenia. Ustanowił nowy rekord czasu do wysokości, startując z lotniskowca i lecąc w górę na wysokość 15 003 metrów w 2 minuty i 36 sekund, a wszystko to podczas lotu pod kątem 70 stopni. Jako dedykowany myśliwiec przechwytujący F4D nie nadawał się do wielozadaniowych misji, których wkrótce było coraz więcej, więc miał krótką karierę w służbie Marynarki Wojennej i Korpusu Piechoty Morskiej. Ostatni samolot wycofano ze służby w 1964 roku. Cztery samoloty były używane przez NACA, później przeistoczone w NASA do 1969 roku. No dobrze, a więc przedstawiliśmy sobie, jak ten odrzutowiec mniej więcej powstał i że no niestety nie został nigdy użyty w boju. I zobaczymy teraz, jak on dokładniej wygląda, a zarazem sprawuje się w War Thunderze i jest to maszyna eventowa, czyli wszystkie moduły musimy w nim sobie zbadać, nie ma żadnych właściwości premium. Obecnie ta maszyna znajduje się na szóstej erze na klasyfikacji 9.3. Z uzbrojenia mamy tutaj 4 działka 20 mm znajdujące się w skrzydłach i co jest bardzo fajne i ciekawe, to to, że możemy strzelać z dwóch działek jako z broni głównej i z broni drugorzędnej jako z kolejnych dwóch działek. Mimo że wszystkie cztery działka są takie same, jest to fajne ułatwienie. Z przodu mamy niewielki radar, który no daje tam niewielkie możliwości wykrycia, ale nic poza tym więcej. Mamy tutaj potężny silnik, który ma ciąg maksymalny 4250 kJ. Na pełnym dopalaczu jest to 7270 kJ. Bardzo potężny silnik. Dzięki temu silnikowi ten odrzutowiec jest w stanie na prostej osiągnąć około 900 tysiąca na godzinę, ale nie jest w stanie w pełni osiągnąć w War Thunderze jednego macha. Z dodatkowego uzbrojenia mamy tutaj rakiety na cele powietrzne, a zarazem na cele naziemne. Na cele powietrzne to są AIM-9B, czyli taka przeciętna rakieta na tych klasyfikacjach, jak coś leci prosto, to spokojnie trafimy. I rakiety do atakowania na cele naziemne, fary 42 lub 114 sztuk. Odnośnie samego pancerza, no to pancerz mamy tylko z przodu za radarem 8 mm i jeszcze w skrzydłach tutaj mamy, jak widać, samouszczelniające się zbiorniki paliwa. Ale tutaj nie ma co się obawiać, bo samolot ten jest bardzo rzadko podpalony, czy też silnik jest bardzo rzadko uszkodzony. Najczęściej co tracimy, to tak naprawdę skrzydło, ponieważ jest ono ogromne i tracimy go na dwa sposoby. Albo poprzez to, że ten samolot jest zepsuty i to skrzydło nam się łamie bez powodu, albo po prostu ktoś się nam odstrzeli. Co do dwudziestek też mamy potężną amunicję, bo mamy Możemy używać na przykład uniwersalnej, bo mamy tutaj APEK i HE na zmianę, albo na cele powietrzne i mamy tutaj na zmianę APEK smugowy, HE zapalający i AP zapalający. Bardziej ja bym polecał na cele powietrzne właśnie dzięki temu APEK-owi zapalającemu. I właśnie na papierze można jeszcze zobaczyć, że ten odrzutowiec strasznie dobrze się kręci, ale powiem tak, lepiej jest im wykonać jedną góra, dwie nawrotki, ponieważ on bardzo szybko wytraca energię i zarazem już po wytraceniu tej energii mamy problem z odzyskaniem jej, a całkiem sporo odrzutowców na tych klasyfikacjach jest od nas szybszych i wiele maszyn nie jesteśmy w stanie dogonić albo nie jesteśmy w stanie jakoś tego nadrobić. Jeszcze klapy bojowe w tym odrzutowcu najlepiej jest używać dopiero poniżej 600 na godzinę, bo inaczej mogą nam się urwać albo całe skrzydło nam się urwie. Jeszcze jak widać prędkość wznoszenia jest bardzo dobra, tym odrzutowcem jesteśmy w stanie dość szybko odlecieć od lotniska i bardzo szybko się wzbić. No dobra, to tyle, teraz przejdziemy na pole bitwy i od razu ostrzegam, nie za dobrze latam tym odrzutowcem.
Rzuciło na 10-3 na Wietnamie i to tym ogromnym. Więc będzie tragicznie na Niemcy, Rosję, Wielką Brytanię i Francję. Będzie naprawdę tragicznie, bo ja tutaj mam mało paliwa. Co prawda ja biorę full jaki jest. Czyli 24 minuty, więcej się nie da, ale i tak będzie tragicznie. Okej, CL-13? To bardzo stara maszyna, tylko dość nisko. Walczy z Harrierem. Może tak zaryzykuje, chociaż na pewno walczy. Harrier... Nie, on zrzucił bomby, okej. Teraz dopiero będzie walka. A i tak tutaj w okolicy u mnie nic nie ma, jedynie tam na razie są trzy wrogie samoloty. Chociaż Harrier pewno wygra z tym typem. Czemu on puszcza tak flary? Ekstremalne przeciążenie, muszę zwolnić. Bezpieczna prędkość 600 na godzinę. Trafienie krytyczne tylko. Chociaż teraz mam okazję jeszcze tak podejść na niego. Nie chcę odpalać rakiety, bo to trochę dla mnie marnowanie będzie obecnie. A i tak gościa już tutaj mam. No dlaczego to nie chce umierać? No, dopiero teraz. Niestety, co z Harrierem? Uciekł. No, jeszcze krytyka akurat ma. Strasznie wytrzymały miał ten typ ogon. Dobra, 21 to jest w okolicy, nie fajnie. Klapy na normalne, dobra. Był easy target, ale ile tu? Tam ci się już trochę powybijali. 21. Jakby nimi tutaj ten Harrier... O właśnie, typie, leć w dół, leć w dół.
To ja mogę z tą 21 tobie jakoś pomóc. I ten 21. W tym momencie nie ma sensu puszczać rakiety. Chociaż puść... A, nie doleci. Jedynie co to może zachęcić go do właśnie puszczania flar. Czyli nie dogonię 21. Nie ma szans. Ale ile typa się na tę 21 obecnie rzuca? Oj, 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 Su-7. Dostał kryt. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Bitwa na Kubaniu na 10-3. Ameryka, Rosja jako wrogowie. Trochę tutaj będzie zabawy. Ale może uda się chociaż tych dwóch wrogów zestrzelić. Jak ten samolot testowałem, to bez problemu zestrzeliłem dwa wrogie samoloty, a teraz jakoś tak nie bardzo chce mi wyjść. O, już tutaj widzę jakiś wrogi odrzutowiec, pewno to tak wysoko, to też może być jakaś potężna maszyna. Wait. A! Ameryka! Okej, teraz skumałem dopiero, jaki jest problem w tej bitwie. I najgorzej, że ja lecę za szybko. Dobra, klapy. Najgorzej, że mi pilot tutaj zaczyna zdychać. Czyli ja zaraz dostanę z jakiejś rakiety, to jest gwarantowane, chyba że uda mi się rozwalić samego siebie, powiedzmy. Okej, ten samolot bardzo łatwo płonie. I tutaj idealnie widać przykład, jak ta maszyna szybko wytraca prędkość. Dobra, wrogowie. Jest nade mną. Kurde, a dziesiątka. A, to przed tym i tak bym nie uciekł. Bitwa na El Alamein rzuciło na 10-3 na Niemców, Rosjan i Brytyjczyków. O kurde, tu już z boku są wrogie odrzutowce. Harriery, MiGi 21. W zasadzie Harrier jest kuszącym celem, ze względu na to, że jest bardzo niezwrotnym samolotem. Tylko na MiGi muszę uważać, o tam jeszcze jeden MiG jest. Tutaj leci MiG, ale mam nadzieję, że nie będzie leciał do mnie. O, tu mam blisko Harriera już.
Tylko on będzie zawracał. Więc to ja w taki sposób zrobię. Przygotuję już sobie rakietę. Ale dalej za ostro skręca. Kurde, nie. To się nie opłaciło. Myślałem, że jakoś da radę ta rakieta. Najgorzej, że ja go nie dogonię obecnie. Jo, kurwałem skrzydło i sobie. Nie leciałem w miarę szybko, więc zastanawiam się, dlaczego to skrzydło tak się urwało. Muszę zobaczyć, ile wtedy leciałem, bo mi się wydaje, że ten samolot jest trochę pobugowany. Bitwa na Korei, nie wiem na jaką klasyfikację rzuciło, ale rzuciło też z tego co widzę na Amerykę, Wielką Brytanię, Japonię, Francję i Szwecję. Patrząc po tu niektórych samolotach mam wrażenie, że może być coś pokroju 10-0, a nawet 10-3. A może widać Phantom i F5 poleciały. Sporo tych samolotów tam nisko jest. No dobra, na wszelki wypadek jestem na 8 kilometrach. W razie czego szybko odzyskam energię. Sporo wrogich samolotów jest nisko. F-11! Rzadka maszyna. Niestety bardzo szybka. Więc ciężko go będzie dogonić. Ale jest kuszącym celem, który jest dość blisko. Tylko muszę uważać, żeby się nie złamać. Aha! Ja nawet nie ruszyłem się samolotem i mi się skrzydło urwało. Coś z tą maszyną jest nie tak. No, na niego akurat nie podejdę. A z zawróceniem obecnie mam ciężej przez brak skrzydła. No kurde, jak mi się tutaj nagle obrócił. I jest po mnie. Bitwa na Smoleńsku 1943. Rzuciło na 9-7, bo same stare maszyny tutaj są. Na Niemcy, Rosję i Wielką Brytanię. Okej, sporo samolotów. Su-7, Swifty, MiGi 17, Limy. Warto by zaatakować tych, co są w zasadzie najwyżej.
Tylko trochę bym poczekał na swoich, bo moi są daleko, więc jeśli teraz bym się rzucił, mogłoby się to dla mnie bardzo źle skończyć. Chociaż ta 15 jest obecnie kusząca. Bo jest dość mocno w tyle, mało kto będzie tutaj zwracał uwagę na tyły. Tylko kurde gościa aktualnie zgubiłem. Okej, jest tutaj. Dobra, ten mig jest zajęty póki co walką. Więc to jest idealna okazja, by tutaj tak podlecieć. Puścić mu prezent, bo nie zwrócił uwagi na plecy. Dobra, A4 uratowany. Teraz fajnie byłoby może zaatakować Swifta, bo A4 nie wiem, czy da radę. Muszę uważać na przeciążenie. Tak kurde, wciskam powoli wszystkie klawisze. Dobra, czwórka go zestrzeliła. Wciskam wszystkie klawisze, żeby mi się skrzydła nie urwały. Lim piątka, na niego muszę uważać, bo to jest wysoko już. Tutaj są interesujące cele. Dobra, puszczę sobie hamulec, żeby zwolnić i bezpiecznie zakręcić. Tylko kryt. No, jakim cudem to ci nic nie zrobiło? Powinno być dosłownie już po nim. Dobra, masz. Jak będzie już po tobie. Dobra, Su-7. On akurat skręca. Jest, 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 jest. Może będzie szansa? Niestety nie będzie szansy, bo on akurat uciekł. Dobra, klapy na ustawienie normalne. Muszę się rozpędzić, bo nie jest zbyt dobrze. Na chwilę stąd odlecę. Oh shit, więcej wrogów. Nie trafiłem go. Jeszcze mig na mnie tutaj chce. Dobra, chodź tu, migu. Mam już mało amunicji do działek. To jest mój problem.
I wiedziałem, że zaatakuje mnie zaraz kolejny, bo to już, no, naszych zostało bardzo mało. Zhengzhou, nie wiem jak tam nazwę się mapy czyta, ale na taką bitwę rzuciło. Z tego co widzę chyba na 9-7. Upsi, nie, nie to, nie to, nie to. O. Na chwilę włączyłem sobie sterowanie symulacyjne. Jakbym miał joystick i ogarniał, to może, ale nie. I Ameryka, Niemcy, Rosja, Chiny jako wrogowie. Tradycyjnie. Dlaczego rzuca Amerykę przeciwko, to ja nie mam zielonego pojęcia. Dobra, tutaj już widać A4, 9 jedynki. No, sporo 9 jedynek. A dziesiątka. No, a 10 to jest problem. To trzeba albo unikać, albo zestrzelić od razu. Bo te jego rakiety 30G są naprawdę przerażające, jeśli się nie ma flar. Nasza dziesiątka już padła, no to gość nie był zbyt dobrym pilotem w tej maszynie i dobra. Tutaj kilku wrogów się rzuciło, ja na razie jeszcze chwilę poczekam. Już się więcej maszyn wroga zacznie pojawiać. Bo nie mam zamiaru lecieć z kimś na czoło. Przede wszystkim kiedy moja drużyna jest jeszcze daleko w tyle. Tutaj jest jakiś odrzutowiec dość wysoko. Jakieś 3 kilometry. Czyje to może być? Chińskie. Co, już wraca na lotnisko? Na to by wyglądało. I on jest dość szybki, nie mam szans go dogonić. Chociaż zaczął zwalniać. Nie, nie ma sensu. F5. Jak mnie gość będzie zwabiał na swoje lotnisko, to będzie przewalone. No, no, no. O, o, o! Gdzie ta rakieta poleciała? Przecież cel był w innym kierunku, ona skręciła w przeciwną stronę. Dostał?
Za małe wyprzedzenie. Już zacząłem wytracać energię. Aha, amunicja do działka mi się jednego skończyła. Dobra, ta rakieta trochę dziwnie się zachowała. Aha, już prawie wrogów nie ma. Dobra, walka z jednym samolotem to była. Ale jak widać, na dużej wysokości mniejsza szansa jest na złamanie się. I teraz tak, gdzie jest reszta? Ilu zostało? Jeden przeciwnik. Pytanie gdzie? Cokolwiek zrobił? No ma asystę. Więc gdzieś tutaj walczył. Aha, gość wrócił na lotnisko. Ale to już... Okej, czemu tak ostro punkty spadły w dół? Jakieś cele zostały wykonane? Czy po prostu tutaj wybijają te boty i to tak ostro poszło w dół? Dobra, ta 9-1 się podniosła. Mam jeszcze tak 8 minut paliwa, z wepem to może będą 4. Więc może uda się go dorwać. Najgorzej, że mam mało amunicji do działka, więc... Też mało czasu, bo punkty spadają. Dobra, na hamulcu. Dobra, ta rakieta poleci prosto? Powinna. Nawet nie patrzył na tyły.
A więc podsumowując, moi drodzy, czy warto było robić Skyraya i czy warto go sobie zachować lub też kupić, jak ktoś go w ogóle nie zdobył, bo obecnie kosztuje w momencie nagrywania tego materiału bardzo mało na Gaijin Markecie, ponieważ jest to 20 Gaijin Coinów, czyli tak mniej więcej 20 euro. I powiem tak średnio, główny jego problem tak naprawdę to jest to, że te skrzydła bez przyczyny się łamią, bo to, że na przykład ta energia jest tracona i trochę czasu zajmuje odnowienie jej, jeszcze da się jakoś przeboleć, da się tym jakoś samolotem latać. Główny właśnie problem to częste te łamanie skrzydeł, czy te 4 rakiety i te dwudziestki rekompensują wiele rzeczy w tym samolocie. Plus jeszcze możemy z tym odrzutowcem kręcić się z innymi odrzutowcami, tak mniej więcej jedno, góra dwa koła, ponieważ już potem lecimy tak wolno, że nie jesteśmy w stanie nawet się utrzymać w powietrzu. Jeszcze niektórzy sugerują, żeby ta maszyna poszła z 9.3 na 9.0 właśnie przez to, że jednocześnie nie ma flar i nie jest aż tak super szybkim odrzutowcem, chociaż wspina się rewelacyjnie jak na te samoloty. I ogólnie porównując do tych maszyn, którymi latałem, a latałem no niezbyt dużą ilością odrzutowców, to latało mi się tym samolotem lepiej niżeli Harrierem czy też CL-13, ale znacznie gorzej niżeli na przykładzie Mitsubishi. A też ja lubię samoloty, które się kręcą i w szczególności z odrzutowców to preferuję M163, Ki-200, Ho-229 czy też Freedom Fightera.
I tym odrzutowcem latało mi się tak naprawdę średnio, no ale jednak nie aż tak wystarczająco. Więc w skrócie warto go zachować? Ja raczej powiedziałbym, że nie do końca. Są jednak trochę wygodniejsze maszyny. No i to tyle, moi drodzy, w tym materiale. Dajcie znać, co wy myślicie o tym F4D-1, a ja się biorę za następny pojazd eventowy. Zostawcie koniecznie łapkę w górę, suba, dzwoneczek i trzymajcie się do następnego. Na razie!